Witajcie, przyjaciele! Jesteście gotowi na dawkę dobrej zabawy? My jesteśmy! Przygotujcie się na wyzwanie stu warstw. Obczajcie tą piramidę z Coca-Coli. Elza, ty też masz się dobrze. Mniam, mniam. Jupi! Tracy ma malutką buteleczkę. Mmm. Carrie z drugiej strony ma jej hektolitry. Zacznij od góry i pij po kolei w dół. To chyba całkiem niezły plan. Tak jest. Smacznego, dziewczyno! Takie pyszne i orzeźwiające. Pierwsze koty za płoty. Jeszcze wiele do wypicia. Wydaje mi się, że to nie jest problem dla naszej fanki Coca-Coli. Szaleństwo! I ta kofeina! Kiedy Elza jest zajęta, Tracy bierze jej Coca-Colę, żeby trochę zatrząść tym dniem. A teraz czekamy. O, to będzie bombowe! Ha? Bomby zostały zrzucone! Elza? Tracy! Dziękujemy za wybranie linii lotniczych Coca-Cola. Dotarliśmy do naszego miejsca docelowego. O, biedna Elza, co za bałagan! Hej, co macie na tych tacach? Otwórzcie je! Tracy ma regularne frytki. Mniam! Gdyby tylko były większe. Hmm, nieważne. Carrie, otwórz swoją. Carrie dostała... Wow! E, jak mogę zamówić te anomalie? To musi być jakiś tajny element menu. I na pewno są przepyszne. O, tak. Teraz Elza, dajesz. Otwórz swoją. Okej, super giga mega posiłek Elzy pokonał wszystkich. To jest szalone. On nie mieści się nawet w kadrze. Tracy jest zazdrosna, ale kto by nie był o taką kupę jedzenia? Wpadłaś na coś? Dmuchajcie. No dalej, dziewczyny. Nie, mówi Elza. Nie, nie możecie tego zrobić. Udało się. Dwie części jedzenia Elzy spadają na boki do dziewczyn. Czy teraz możemy się delektować tymi pysznościami? No jasne, pisze się na to. Przykro mi, Elza, trudno się temu oprzeć. Dobra robota, dziewczyny. Piątka. O nie. Stos pizzy dla panny Tracy. Tak lubimy najbardziej. Ale ekstra! Nędzny kawałek dla Carrie. Kurczę, to jest nic dla naszej głodnej dziewczyny. Ach, to okropne.
Bingo! Gdy Carrie pracuje nad swoim misternym planem, Elza delektuje się kawałkiem pepperoni. Tak, tak! Carrie kroi swój kawałek pizzy na mniejsze. Ale po co takie malutkie? Co zrobisz z takimi małymi kawałkami pizzy? Zaraz się przekonamy. Układa w koło. A teraz czas na magię. Fartuch założony. Okej, pani doktor Carrie, zaszalejmy. Ach, tak. Super serum X Y Z, wzbogacone najrzadszymi minerałami. To praktycznie niespotykane. Wow! Najwyraźniej to serum ma działanie super powiększające. To powiększyło się dziesięciokrotnie. Smacznego, Carrie! Czy serum nadaje też temu lepszego smaku? Widząc, jak Carrie bierze kolejne kawałki, to pewnie tak jest. Ta dziewczyna to chemik najwyższego stopnia. Zostaw tym dwóm biednym przegranym po kawałku, okej? I może jakiś zmutowany kawałek dla twojej ulubionej narratorki. Hej, gigantyczne chipsy! I te malutkie. Carrie tym razem nie ma szczęścia. Te są naprawdę miniaturowe. No cóż. Elza dostała średnią wielkość i jest szczęśliwa. Oby nic nie popsuło jej humoru. Mmm, takie smaczne i pikantne. Tracy dostała największą paczkę. Nasza przyjaciółka ma bardzo wyszukany gust kulinarny. Lubi potrawy tak pikantne, że po zjedzeniu ich kubki smakowe błagają o dwa lub trzy dni wolnego. O rety, to będzie coś zupełnie innego. Cała butelka? Potrząśnij nią. No dalej. I gotowe. Otwieraj. Jasny gwint! I gramy tutaj z ogniem i to dosłownie. Czy ona naprawdę będzie to jeść? Niemożliwe! Tracy bierze chipsa i zjada go. Nadchodzi! Kryj się kto może! Mamy tutaj ognistego smoka. To jest szalone. Ach! Carrie wyrzuca swoje chipsy. Poczekaj chwilkę. Nadchodzą! Niezła wymiana, dziewczyno. Patrzcie na tego giganta. To zawstydza pozostałe dziewczyny. Czas na chipsa. O tak, są ogromne. Poważnie. Większe niż twarz Carrie. Smacznego, dziewczyno. Masz dużo do zjedzenia. Super, mega pyszne. Hej, dziewczyny! I witajcie, kubełki z kurczakiem. Niektóre są małe, jak ten Tracy.
Niektóre są średnie, jak ten Elzy. O rety, a niektóre są po prostu gigantyczne. Carrie, ty szczęściaro. Ten kubełek równie dobrze mógłby nie mieć dna. Carrie, czy wiesz, ile tam jest kurczaków? Co najmniej sto. Pozostałe dziewczyny mają tylko ułamek tego, co Carrie. Miłej zabawy! Zaufajcie mi, ona się świetnie bawi. Takie dobre. Tracy też chce. Hej, jej kurczaki już się skończyły. No nie. Ma pomysł. Tracy, tutaj jesteś. Jej ręka się skrada. Wygląda na to, że uśpiliśmy kurczakową czujność, panie i panowie. Co w tym złego? Jestem pewna, że Tracy będzie bardzo sprawiedliwa. I nie ukradnie dosłownie wszystkich kurczaków? Co to ma być? Jak jej się to w ogóle udało? Ach. Elza ujawnia sekret Tracy. Tutaj jest. I nie wygląda zbyt dobrze. To znaczy, to ma sens, bo zjadła setki kurczaków. I ma miejsce na więcej? Ja cię, dziewczyno. O, Tracy. O, rety. Dziewczyny, co tam macie? Tracy, nie dostałaś nawet jednego M M M-sa. Ach. Za to dużo przypadło dla Elzy i Carrie, zwłaszcza dla Elzy. Takie pyszne. Carrie, no dalej, spróbuj trochę. Te mają w środku orzeszki, moje ulubione. Kielich? Na M M M-sy oczywiście. Niezły pomysł. Wsypmy je. To wygląda przesmacznie. No nie powiem. Więcej, więcej. Takie smaczne. Tak, tak. Prawie koniec. A teraz do dna. Wyluzuj. <laughs> Ale sztos. Biedna Tracy. Co? Zapomnijcie o wszystkim, co właśnie powiedziałam. Szczęściara, Tracy, szczęściara na maksa. To jest ekstra. Czy jesteś w stanie za to złapać? To jest takie duże jak ty. Nawet większe. Ja cię. Coś czuję, że niełatwo je nosić ze sobą. Spróbuj. Uuu, to jest pyszne. O tak. Jakiś pomysł. Wyrywa M M M-sa z rąk Tracy. A teraz go pompuje. O jacie gacie. Gotowi? Jej gigantyczny M M M eksplodował na tysiące mniejszych. Ale ekstra! Każdy może spróbować. Dzięki, Elza. Co my tu mamy? Sprawdźmy. Całe stosy kinderków. Pisze się na to. Weź jednego. Mamy ich dużo. Mniam. Cóż, przynajmniej niektórzy z nas mają. Co z tobą, Elza? Elza zaczyna zmieniać ułożenie swoich kinderków. No nieźle. Tracy dostała tylko jednego.
Ech, no cóż, zjedzmy go. Biedna Tracy. Pozostałe dziewczyny dostały tyle do zjedzenia. Niekończące się słodkości. Elza? Co jest? Okej, nie mam pojęcia, jak to zrobiłaś, ale jestem za. Ekstra! I ciężkie. I na pewno smaczne. Mieliśmy rację. dziesięć na dziesięć. To takie smutne, że inni nie mogą spróbować. Ciesz się swoim szalonym kinderkiem. Chciałabym też jakiś filmik instruktażowy o metodach powiększania, jeśli nie masz nic przeciwko. Wielkie dzięki za oglądanie! Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i nacisnąć na przycisk dzwoneczka, aby za nami nadążyć. Do następnego razu! Pa, pa!